Serwus, w dzisiejszym odcinku co zrobić, jeżeli nie chcą nam się włączyć nasze, nasze słuchawki Xiaomi Redmi Dots dwa albo Xiaomi Buds dwa. To są dwa takie praktycznie takie same opakowania. One różnią się, te się chyba nazywają Mi Buds dwójki, a te się nazywają Redmi Dots dwójki, czyli chodzi praktycznie o to samo. Pudełko jest to samo. Ja miałem taką sytuację, że kupiłem nowy zestaw, myślę, że około dwóch lat temu w Media Expert za około, z tego co pamiętam, osiem dyszek, coś plus minus się to kształtowało. Nawet chyba podchodziło to pod stówkę. No i w sumie co zrobiłem? To tam było na jakiś prezent, ale w sumie poszło w kąt. Korzystaliśmy ze słuchawek jakichś tam przewodowych, aplowskich. Odpaliliśmy to raz, one były fabrycznie jakoś tam w jakimś stopniu naładowane. Naładowaliśmy to, znaczy się nawet <laughs> tego nie ładowaliśmy, przesłuchaliśmy, połączyliśmy z telefonem, chodziły super, pięknie, ładnie. Po dwóch latach otworzyłem je sobie, myślę, a sprawdzę sobie, czy, czy one dalej chodzą, może się akurat przydadzą do pracy przy laptopie, jak chcemy coś posłuchać i nie przeszkadzać innym osobom. No i na początku myślałem, że nie chcą mi ładować przez folię zabezpieczającą na tych dwóch tutaj pinach, no bo faktycznie była folia, ja to kładłem, no i nie ładowały i później się zczaiłem, że faktycznie jest folia, ściągnąłem ją, no i dalej nie ładowały. Oglądałem tam różne poradniki, no, że trzeba je wdusić i tak wduszone schować do pudełka i trzymać tam ileś sekund, aż się odpalą. Jednak to nie pomogło. Męczyłem się z tym gdzieś około godzinki. I co zrobiłem? Otwarłem tutaj to pudełko, bo je można tutaj sobie ładnie podważyć w tym miejscu. I je sobie otwieramy. O, otwieramy i jak widzicie, ono jest wybebeszone w środku. W środku była e, taka płytka, no powiedzmy płytka główna ładowania razem z bateryjką. I co było felerne? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nieużywania tych słuchawek poszła ta bateryjka. No i co? Chcę wam się teraz bawić w wymianę tej bateryjki, Odlutowywanie, przylutowywanie, sama bateryjka pewnie też będzie tam ileś kosztować. Moim zdaniem strata czasu. Wybebeszyłem to wszystko. Tu jest dalej taki magnes, który łapie mi te stare słuchawki, czyli mogę je śmiało sobie załadować na miejsce i ten magnes je trzyma, nie wylecą ma mi. Mam pudełeczko i co zrobiłem? Zamówiłem nowe pudełeczko. I koszt takiego pudełeczka razem ze słuchawkami to z AliExpress był koszt siedem złotych z groszami, niecałe osiem złotych. No i teraz odpowiedzcie sobie na pytanie, co się bardziej opłaci, czy zamówić sobie drugi komplet tych słuchawek za osiem złotych i nie męczyć się z całym tym procesem konfiguracji, przywracania i tak dalej, i tak dalej. A tu mamy nówkę. Widzicie, otworzymy to sobie. Cyk, piny są. Wrzucamy słuchaweczkę i co? I nam ładuje. I o to w tym wszystkim chodzi. To jest jedyny słuszny sposób, żeby, żeby naprawić te słuchawki. Jakość dźwięku nie jest jakoś super powalająca. To są zwyklaki, najtańsze. Dalej w tych różnych sieciówkach potrafią kosztować siedem dych. Tutaj mamy praktycznie to samo, oryginalne pudełeczko Redmi. W zestawie macie zestaw gumek wymiennych. No, o czym tu dużo mówić. A tu macie rezerwę, pudełko. Ładujecie sobie te stare słuchawki przez to pudełko. No i tak to wygląda. One się niczym nie różnią, tylko tu jest jakiś napis jeszcze Redmi AirDots dwa, a tutaj nie ma nic. To jest ta sama linia produkcyjna, tylko biją tu inne logo. Także jeśli Ci pomogłem, zostaw suba, nie męcz się z tym. Po prostu jak chce Ci się, to możesz wybebeszyć ten środek, jak nie, to zostaw go taki, jaki jest. Zamów sobie nowe pudełko ładujące razem ze słuchawkami, siedem złotych, parę groszy, razem z przesyłką do Polski. W tydzień czasu Ci to przyjdzie spokojnie, bo teraz Chińczyk ma magazyny po całej Europie. Także niekoniecznie przesyłka musi być wysyłana z Chin, ona może lecieć równie dobrze jak i z Niemiec, tak i z Polski. I masz sprawę rozwiązaną. Drugi zestaw słuchawek, rozładują ci się jedne, bierzesz drugie, ładujesz i masz cały czas na zmianę. Nie musisz mieć jakiegoś takiego dyskomfortu, że zabrakło ci słuchawek. Po prostu pracujesz, rozładują ci się, bierzesz naładowane. No i tak w kółko, masz zapas za parę złotych. Nie męcz się z ładowaniem, zamów nowe słuchawki i sprawa rozwiązana. Pamiętaj, żeby zostawić koniecznie suba na tym kanale, łapę w górę i lecimy dalej.